Paco Power System Blend Night to najlepszej jakości mieszanka białkowa za rozsądną cenę. Buduje i chroni Twoje mięśnie w czasie, kiedy śpisz. Polecam. Karolina Michalczuk.
No, z okazji Świąt Wielkanocnych chciałbym wszystkim zawodnikom, kibicom klubu sportowego Paco złożyć najserdeczniejsze życzenia.
Całemu klubie sportowego Paco i wszystkim kibicom oraz fanom boksu życzę wszystkiego dobrego na te święta, ciepłej atmosfery domowej i mokrego śmigusa dyngusa. I pozdrawiam całą bandę Motor.
Witam Państwa z okazji Świąt Wielkiej Nocy. W tym roku chciałem złożyć szczególne życzenia moim pacjentom, którzy mimo tak długiej zimy wytrwale przychodzą tutaj ćwiczyć, wzmacniać swoje mięśnie po urazach, po kontuzjach, po operacjach. Także życzę im wszystkiego dobrego, szybkiego powrotu do zdrowia, jak również wszystkim pacjentom Paco, którzy tak dzielnie trenują, nie zostawili tego klubu, jak i niektórzy, którzy pozmieniali klub. Życzę im wytrwałości i pozostania w naszym klubie. Wszystkiego najlepszego.
Chciałem wszystkim oglądaczom Paco.pl życzyć zdrowych, wesołych i pogodnych świąt w rodzinnej atmosferze. Dużo zapału do treningu po świętach. Wiadomo, żeby dobrze podjeść święta i żeby wszystko po świętach było jak najlepszej formy. Chciałem pozdrowić Grubego.
Witam, Karol Julin z tej strony. Chciałem złożyć wszystkim kibicom boksu, ogólnie z Paco, wesołych wielkanocnych świąt.
Chciałbym złożyć wszystkim życzenia z okazji Świąt Wielkiej Nocy, spokojnych i radosnych i przeżytych w rodzinnym gronie.